sześć prawy. sześć lewy. Długi, sześć prawy. I sześć prawy. pięć lewy. cztery lewy, zacisk. sześć prawy. trzy prawy. trzy prawy. Długi, cztery lewy. Długi, sześć prawy, zacisk. trzy prawy. sześć lewy. dwa lewy. Długi, sześć prawy, otwarty. I cztery prawy. Długi, cztery lewy. Szczyt. trzy prawy. sześć prawy. Ostrożnie, sześć prawy, dwa lewy, zacisk. sześć prawy. pięć prawy, otwarty. Ostrożnie, trzy lewy, sześć lewy. sześć lewy. trzy lewy. Długi, sześć prawy. sześć lewy. Ostrożnie, trzy prawy. Długi, cztery prawy. Długi, sześć lewy, otwarty. Ostrożnie, cztery prawy, zacisk. trzy lewy, zacisk. Długi, cztery prawy. I sześć lewy. cztery prawy. dwa lewy, zacisk. trzy prawy. trzy lewy. Długi, trzy prawy. Długi, cztery lewy, zacisk. cztery prawy.
trzy, lewy, zacisk. sześć, prawy. trzy, lewy, nie tnij. cztery, prawy, nie tnij. trzy, lewy. sześć, prawy. Długi, trzy, lewy. trzy, prawy, nie tnij. sześć, lewy, ok. pięć, prawy. sześć, lewy. sześć, lewy. pięć, prawy, otwarty, długi, trzy, lewy, na asfalt. sześć, lewy. Możliwa hopa. Skrzyżowanie, dwa, prawy, nie tnij. cztery, prawy. Długi, pięć, lewy, zacisk. pięć, prawy. trzy, lewy. sześć, prawy. dwa, prawy. Ostrożnie, trzy, lewy. trzy, prawy. Możliwa hopa. Długi, trzy, lewy, po zewnętrznej. sześć, prawy. Ostrożnie, cztery, lewy. pięć, prawy. trzy, lewy. pięć, prawy. Długi, sześć, lewy. cztery, lewy. sześć, prawy. Skrzyżowanie, jeden, prawy.
cztery, prawy. sześć, lewy. dwa, lewy. Długi, pięć, prawy, otwarty. Długi, cztery, lewy. dwa, prawy. trzy, lewy, zacisk. cztery, lewy. Długi, dwa, prawy. sześć, lewy. Szczyt. sześć, lewy. Uwaga, sześć, lewy. sześć, prawy. Lewy. I pięć, prawy. cztery, lewy. trzy, lewy. cztery, prawy. trzy, lewy. sześć, prawy. Długi, cztery, lewy. pięć, prawy. trzy, lewy. sześć, lewy. pięć, prawy. Długi, sześć, lewy. sześć, prawy. cztery, lewy. cztery, lewy. Skrzyżowanie, trzy, prawy. OK. sześć, prawy. Długi, cztery, lewy. trzy, prawy. Ostrożnie, długi, szczyt. trzy, lewy. trzy, prawy. sześć, lewy, otwarty. dwa, lewy.
sześć prawy. trzy prawy. sześć lewy. Skrzyżowanie, dwa prawy. Długi, sześć lewy. trzy prawy. sześć lewy. Długi, dwa lewy. sześć lewy. sześć prawy. Długi, cztery prawy. Zacisk. Długi, sześć lewy. pięć prawy. cztery lewy. cztery prawy. Zacisk. Długi, trzy lewy. cztery prawy. Otwarty. dwa lewy. sześć prawy. Długi, sześć lewy. cztery prawy. Ostrożnie, sześć lewy. Długi, dwa prawy. pięć lewy. trzy lewy. Długi, sześć lewy. Ostrożnie. dwa prawy. Długi, cztery lewy, sześć prawy. Ostrożnie, sześć lewy. I uwaga, hopa. Uwaga, hopa. cztery prawy. sześć prawy, po zewnętrznej. sześć prawy. sześć lewy. cztery prawy. Długi, sześć lewy. trzy prawy. cztery lewy. sześć prawy. Długi, cztery lewy, zacisk. sześć prawy. sześć lewy. sześć prawy. sześć lewy. sześć prawy. Okej.
sto. Długi, pięć, lewy, pięćdziesiąt. Bardzo długi, pięć, prawy, nie tnij. pięćdziesiąt, długi, trzy, prawy. sześć, lewy. I długi, sześć, prawy. Długi, trzy, prawy, zacisk, most. I trzy, lewy. I bardzo długi, dwa, prawy, nie tnij. trzydzieści, sześć, lewy. pięćdziesiąt, długi, sześć, prawy, zacisk, trzydzieści, sześć, lewy, brama. Hopa i hopa. I sześć, prawy, i długi, cztery, lewy, siedemdziesiąt. Bardzo długi, pięć, prawy. sześć, prawy. I cztery, lewy. cztery, prawy. I sześć, lewy. I ostrożnie, hopa. Hopa i sześć, lewy. I długi, trzy, prawy. Długi, sześć, lewy. Długi, cztery, prawy. sześć, lewy, brama. I szczyt, ok.